Dobra, witam was widzowie.
Ciaperito, to z tobą!
<laughs> Nie pytaj, ale dobra, dzisiaj nagrywamy najgorzej oceniony horror na Steamie.
Artlist.io.
Zamknij mordę.
Dobra, pierdol się.
Zamknij mordę.
Ale dobra, dzisiaj ze mną jest Kafel oraz Najres.
Nikt nie lubi. Zamknij mordę.
Nie wiem, o co chodzi w tej grze, ale gramy.
Dobra,
Mnie już się podoba, mnie już się podoba.
Zapowiada się ciekawie, szczególnie, że masz majtki w kwiaty, nie?
Music licensing reimagined.
Bez kitu. Ale fajne.
Nie wiem, ja mam jakieś szare, co nie?
Ty masz chłopy klapki. Ja mam jakieś w kratkę, chłopa.
Ja pierdolę.
<laughs> Nie. Ej, bo to nas wczyta kiedyś, czy...
O!
A nie mam pojęcia. No to czekajcie. Daję ready i dawać. Lecimy.
O! Czyli ktoś będzie jedną ładną panią w takim razie.
To, a ja jestem ciekaw kto.
Ja
Artlist.io.
12
będę.
12 AM.
AM.
12 w nocy.
Aha, już podkurwione od FNAFa, okej.
Loading. <laughs>
Dobra. <laughs>
Jakaś cutscenka, coś?
Chyba. You are survival. Your goal is to
Music
Ja też.
keep the stranger out of the house.
licensing reimagined.
O, czyli Najres jest. Ej, dobra. Pod Q masz latarkę.
Podku?
I masz baterię. Masz baterię na dole. 100% tam mam na razie. Ej, stary, może grać na pianinę.
A jak?
Gdzie ja jestem, co?
Ty jesteś panią ładną? Ej, stary, bo ja mam tutaj... Ja jestem na kompie.
A nie mogę.
Nie wiemy nic o tej grze.
Artlist.io.
Możesz tu ładować tego. Stary. To możesz ładować... No, latarkę.
Ta, ja widzę, że reklamy muszę usunąć.
To. To gdzie ty jesteś?
Music licensing reimagined.
Stary. Gdzie ty jesteś? O, tu. Dobra, siema. <laughs> Jaką mordę masz?
Da, chodź tutaj, no drzwi są.
Nie, rozejrzmy się. Jakby mamy jakieś kłódki na górze. Jest 12.
Artlist.io.
Jakieś łóżeczko. Może Najres...
Ciszę sobie tą grę.
Najres nie musisz nas zabijać, jakby wiesz.
No dobra, ściszyłem.
My się tutaj musimy jakoś dostać.
Witam. No kurwa.
Music licensing reimagined.
Nie można escape'a normalnie tego włączyć. Się ten.
Dobra, naładowałem ładowarkę. W sensie latarkę.
No stamina jest chujowa ogólnie, bo wystarczy, no nie wiem.
Ej, stary, włączyłem ten. Ej, stary.
Stary i tego. Musimy znaleźć drugie takie. O dobra, otworzyłem coś.
Ja mam drzwi. Patrz.
Co jest? Czemu ja nie mogę?
Ej, lodówka, weź otwórz, bo to dla ciebie.
Aha.
Artlist.io.
Ty, kibel. Co tu jest? Co tu się dzieje?
O kurde, ja muszę iść latarkę naładować.
Ja mam 88%. Ej, czekaj!
Ej, bo coś się dzieje.
Ej, stary! Tutaj, tutaj!
Music licensing reimagined.
Ja mam kłódkę w prawym górnym rogu.
Też. 666, co nie?
Czemu?
Nie ma.
Jezu, Jezus, nie, nie! Zostaw mnie, zostaw mnie,
Artlist.io.
Kurwa.
zostaw mnie.
Co się odwaliło? Ej, bo mnie Najres zabił.
<laughs>
Nie no.
On nas zabił?
Tak.
Music licensing reimagined.
Next player.
Wygrałem!
Everyone is dead. Stranger wins. Ej, dobra. <laughs> Ja nie mogę.
O co tu chodzi?
Nowy item dostałem! Nowy item dostałem! Yeah!
Dobra, ready, ready.
Artlist.io.
Ready, ready, ready.
Teraz inna mapa, <laughs> ale kurde.
Ready.
O, warehouse.
Strasznie szybka ta giera.
Ej, bo ci tu słychać ogólnie na tym, w tej grze.
Ta. Ej, ale Najres, jak? Czekaj, uwaga.
Normalnie.
Kim jestem?
To będzie.
Dobra, uwaga, kto będzie? Jak będzie drugi raz Najres, no to...
Music licensing reimagined.
<laughs> To ma bana.
Fajnie by było.
You are the stranger.
<laughs> Nie!
<laughs> Let's go, let's go. Sprawdzę.
Ej, dobra, gdzie jesteś? Najres, Najres, Najres. To siema.
Siema, siema.
<laughs>
Siema, nie.
Sprawdziłem, czy nagrywanie działa. Działa. Lecimy.
Ej, stary, bo tutaj mamy tego. No.
No, latarka jest pod kół.
No. Nie pod F. A ty wszystko widziałeś, jak była noc? W sensie ciemno było?
W miarę.
Artlist.io.
Ja pierdolę.
Stary, to są organy.
<laughs> Co ty chciałeś powiedzieć?
<laughs> Zamknij mordę.
Będę ci to wypominał każdego dnia.
Jakby ja coś zablokowałem, nie?
Debil.
Music licensing reimagined.
Nie no chłopie, on już tu jest.
Może.
Ty, Pedzio, weź nas nie. Ale co my mamy zrobić?
Artlist.io.
Ej, dobra. I co z tego będę miał?
Co wchodzi w tej grze, nie?
No.
Right mouse button to place permalock.
Music licensing reimagined.
O, coś zrobiłem! Otworzyłem coś.
Wyresetowałem telewizor.
Nice. Jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem. O kurwa.
On tu jest. To nawet nie jest straszne, chłopie.
Artlist.io.
Ej, stary.
No.
Bo ja chcę to...
No co to jest? Ej, to da się zjeść?
Co?
To przy telewizorach.
<laughs> Przy tele...
Ja chcę to zjeść.
Nie, ty jesteś akustyczny.
Music licensing reimagined.
No ja chciałbym to zjeść ogólnie.
No to jest granat. Chłop jest tak cicho, mnie to bardzo niepokoi.
Kurwa.
To.
Ładuję sobie latarkę.
O, okno nam otworzy.
Bo ja coś robię na laptopie teraz.
To rób.
Artlist.io.
To dobrze, że wy mnie chyba nie widzicie, wiecie?
Ja patrzę, na czym my się widzimy jak chodzisz, bo wtedy ci się oczy świecą.
Mhm.
Resetuj kurwa, albo nieważne.
Wszystko resetuję.
Czekaj, muszę tego. Czarny
<laughs> Ej, ale fajny jest do was widok, tak szczerze.
Music licensing reimagined.
On jest gdzieś tutaj, on gdzieś tutaj jest.
Weź się odwal. Ej, bo jest druga.
Tak?
No masz ten.
No, bez kitu. Jeszcze 4 godziny.
Macie szczęście, że widzę tylko tego. Jedno okno.
Mamy szczęście, że prawdopodobnie nie umiesz ich otworzyć. O siema!
<laughs> Siema. No.
Artlist.io.
Ale pedał, ale pedał.
Gdzie on?
Pedał, pedał, pedał. Kurwa.
<laughs>
Ale ty jesteś słodki.
O ty kurwisonie.
Ej, bo
<laughs> Ty stary, bo ja nie wiem, co ja mam robić. A wiem!
kłódka się gdzieś tam.
Ja mam kłódkę. A wiem, stary, co my mam robić.
Music licensing reimagined.
A dobra, bo...
Kłódki do tych wszystkich.
Rozumiem już, dobra.
No.
No to tym oknem już nie przejdziesz pedale.
Artlist.io.
On musi coś kombinować, to?
Zobaczymy.
Aha. O, tym też już nie przejdzie.
Kurde.
No tak, bo zablokowałem.
Dobra.
<laughs> Chłop przegrał, nie?
Bruh, man.
Nie no, no bo widzę coś, tylko mam niewidzialną ścianę do tego.
Music licensing reimagined.
No u mnie jest 666. Co jest?
Mnie też.
Ej, co ty kurwa robisz?
<laughs> Czekaj. Ej, no znów są te reklamy.
No bo to tam trzeba ciągle to robić. Kurwie mnie to.
Ja będę siedział na tym laptopie.
Ej, wirus.
You may now turn the lights back on. Interact keybind at main light switch. Czekaj, a mogę coś na tych...
Artlist.io.
Tu go nie ma.
Wiesz, co mnie zastanawia?
Co?
A, będziemy widzieć już godzinę, jak zresetuję te wszystkie.
No to drugie jest.
A, znowu? Jeszcze.
I tutaj już nie mogę przejść. Świetnie.
Dobra, ładujemy ładowarkę. W sensie, Boże, latarkę.
Music licensing reimagined.
Ładujemy ładowarkę.
<laughs> Tak.
Super.
6:06. Nie no. A my mamy szukać po prostu wszędzie kłódek.
Tak.
Mhm.
A ja się mogę po mapie porozglądać.
Gdzie są kłódki?
Właśnie szukam. Ale nic nie mogę znaleźć.
Jak kucać?
Nie da się.
Artlist.io.
Ej, mam kłódkę!
Tak?
Czekaj. Czekaj. Mam kłódkę!
Ja też mam.
Dobra, czekaj, tutaj jest coś. Dobra, nie wejdzie przez te drzwi, ten. On musi chyba jakoś je, wiesz...
Music licensing reimagined.
Dobra, to wtedy ta gra ma sens.
Mhm.
Dobra.
<laughs> Jaki to przyjebany jest. <laughs>
To nie? <laughs>
Ej, siema, ale nie mogę wejść do domu.
Siema!
Ale tutaj jest went. Tutaj jest went jakiś. Chcę do niego pójść. Nie mogę, bo niewidzialna ściana.
Dobra, śmieszny jesteś, chłopie.
Artlist.io.
Ej, jesteś gruby.
No rel. Jak w prawdziwym życiu.
Ej, czekaj, dobra, idź sabotaż.
Aha.
Jest u nas, jest u nas, jest u nas!
Debil. Nie. Nie, nie, nie.
A to kill.
Music licensing reimagined.
No nie! Zabił mnie. Dawaj, musisz.
Co ja mam zrobić niby? On już wszedł do nas.
A ja cię widzę. Ja cię widzę. Najres, spektatuję się.
No i gówno.
No i GG's. <laughs> Aha.
Wygrał, ale miałeś mało czasu.
Miałem. Ej, ale tak szczerze, ja dopiero co zauważyłem tą podpowiedź na samej górze, że tego, że pewien przycisk, żeby otworzyć okno, co nie? Ej, ej, ale mam tego, jakiegoś
No wow.
Artlist.io.
case'a.
Ostatnia giera.
Nowy item dostałem.
Zobacz, zobacz, czy ci się nagrywa.
A, czekaj.
Ewentualnie.
Nagrywa, nagrywa.
Dobra, to ostatnia giera i pewnie będę ja teraz.
Tak. A jak... I gramy wtedy, dopóki ty nie będziesz.
No to.
Music licensing reimagined.
Ale chłopie, case'a jakieś dostałem.
Ja też dostałem właśnie. To już mój drugi.
To tworzysz na koniec.
O dobra, Open Secret. A to za T jest, kurwa.
Ej, a to gdzie?
<laughs> Za pieniądze.
Ej, a to gdzie jest?
No.
A to gdzie jest? A dobra, jej jest inwentory jakaś.
W tak.
Aha.
Dobra, dawajcie ready, dawajcie ready.
Znaczy to nie jest inwentory, tylko...
No to Najres.
No to czekaj, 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 bo to...
Open.
Patrzę, czy mogę to sprzedać.
Dawajcie ready, no. No kozak.
Artlist.io.
No ja... A, dobra.
Patrzę, czy mogę to sprzedać.
Ej, jakaś inna mapa.
Nie, nie mogę.
Government Safe Zone.
Ja nie mogę tego sprzedać, jaki scam.
12 AM. Kafel, i jesteś nim czy nie?
No jeszcze nie wiem, stary, dopiero mi się ładuje giera.
Music licensing reimagined.
No.
Waiting for all players to load in game.
Loading.
To load in.
Jestem stranger.
Nice.
O.
Your survivor. Znowu jakiś inny dom jest, kurwa.
Dobra, lecimy.
Siema.
Siema, szukamy ładowarki szybko.
Gdzie jest ten nasz komputerek?
Dobra, ja już go mam.
Masz?
Ta.
Gdzie?
Co oznacza mapa na
Artlist.io.
Tutaj.
początku?
Tutaj, nie wiem.
Kurde.
Co od razu charge'a wezmę.
O, jestem już.
Ha.
To okno zaknebluję.
O, no najgorzej być ostatnim, bo tego.
Okej, jedno.
Artlist.io.
Okej, dobra.
O kurwa.
Ale stamina jest faktycznie bezsensowna.
Bo trzeba coś resetnąć ogólnie.
Właśnie wiem, tylko że ja laptopa nie mogę otworzyć.
No, bo kurwa może prądu nie ma, Sherlocku.
A.
Music licensing reimagined.
Poświecę ci.
<laughs>
Nic się nie da zrobić.
Ale wam sobą tu... Nie, to jest... Ja chłopie wygram to. Ale strasznie dziwna jest ta gra.
No. Nie, mi się nie podoba.
<laughs> Nic dziwnego, że ma tyle taką opinię na tym.
No.
A jak nie
Kurwa. Gdzie się prąd resetuje? The fuck?
Artlist.io.
Dostaliście. <laughs> Dobra, dobrze. Dobra informacja dla mnie.
Tutaj może.
Jak wejść tam?
A, dobra.
Music licensing reimagined.
Ej, K0zak, co mam resetnąć?
Wszystko.
Ja pierdolę.
Dosłownie wszystko. Ja sobie muszę tego, latarkę podładować.
Dobra.
Ja telewizję restartuję.
Ha.
Myślałem, że to jest Pornhub, a to reklama wiertarki, kurwa.
Artlist.io.
Pierdolę.
Czekaj, ja sprawdzę, od którego okna my się mamy go spodziewać, co nie?
Mhm, jedno okno zakneblowałem już.
Spoko. A jak neblować okno? Bo ja, no.
Lewym przyciskiem. Jeżeli masz kłódkę oczywiście.
Music licensing reimagined.
Mamy jeszcze jedną.
No to zakneblowałem jedno chyba.
Tu go nie ma. Ała? Tak?
Nie no, stary. Jest dramat.
Tu też go nie ma.
Te reklamy są po prostu...
Pojeba. Widzę go. Myślę. No kurwa, zamknął.
Artlist.io.
<laughs> Ale łatwa jest ta gra.
A no widzę go.
Tak? Ja zamknę tu okno.
Stary, to nie to okno.
Dobra, zamknąłem.
Słabo się chodzi.
A ja wiem chyba.
Artlist.io.
Chyba rozumiem. Musimy zbierać te kłódki, które zakneblowaliśmy, co nie?
No.
Wtedy... O, siema. No, tu jest kłódka, to on się tutaj nie dostanie.
Music licensing reimagined.
On jak już sobie pójdzie z jednego okna i pójdzie do drugiego, to musimy z jednego okna tego, jedną kłódkę
Siemanko.
Spoko.
do drugiego. Okej, no to na razie, kurwa.
Czekaj. A, dobra, tutaj nie ma żadnego okna przy laptopie.
No. On do wenty chyba wszedł jakiegoś. Mi się wydaje.
Ale nie, stary, ja to miałem niewidzialne ściany, co nie?
Artlist.io.
I mogłem tylko jedno okno.
Mhm.
Jezu, ta stamina jest taka beznadziejna.
Sprawdzę, gdzie on jest. No właśnie.
Latarka mi się wyczerpała.
Weź zresetuj telewizor.
Dobra. A która godzina?
Music licensing reimagined.
Zegar też zresetuj.
Spoko. Czekaj, no to na początku sobie latarkę muszę podładować. I
Power is sabotated.
no to television. Dobra. Telewizja już. I kloka już robię.
No.
Dobra. Stary, ja go widziałem.
Artlist.io.
Tak.
Ale podkreślam chyba. Nie, nie jestem pewien.
No czekaj, tylko ja sobie tego flashlighta sobie naładuję.
A czemu jest jakaś bariera?
Nie wiem właśnie. Dziwne to.
Stary.
No.
Bo latarkę mi szwankuje.
Music licensing reimagined.
No właśnie. Czekaj, zresetuję powera.
Aha.
Jak się da. No kurwa. Nie da się.
A, bo on wszedł.
S?
Pierdolę.
<laughs>
Ha.
Where are you? Najres.
Twojej matce.
<laughs> Rel.
<laughs> Będę nawet potwierdził. No nie mogę nic zrobić, no kurwa.
Artlist.io.
Czuję twój
Zapach.
zapach.
Twojego siura.
To nieumytego.
No, nieprawda, umyłem. A nie mogę stąd wyjść, kurwa.
A to jest duży dom, nie pierdzielę.
Music licensing reimagined.
Jestem ciekaw, ile zostało.
Chyba mnie nie znajdzie.
Chyba nie.
Mam nadzieję.
Czemu to jest takie wolne?
Czemu ta latarka dalej świeci, mimo że jest rozładowana?
Nie wiem.
Artlist.io.
Ja co tu postoję. Się napiję.
Ty no, ale ja mam, stary, mam wrażenie, że wy macie największy dom.
Music licensing reimagined.
Nieprawda.
Nieprawda, nieprawda.
Ja mam dość mały dom.
<laughs> Weź. Stary, bo chcę się do siebie tego przytulić.
Ufaj mu.
Zacenzuruj moje imię.
Artlist.io.
Ta. Spróbuję.
Nie, on mnie widzi.
Chyba.
No nie pierdol. No widzi mnie, oczywiście, że tak.
Ja nie mogę.
Music licensing reimagined.
I pod tekstury, co jest?
Ja wychodzę z tej giery.
Everyone is dead, stranger wins.
O nie. Jaka szkoda.
Real.
Mass murderer, you are now a serial killer. Killer. Dziękuję bardzo. Zawsze chciałem być serial killerem.
Mamy. Few maps. Jest small house, warehouse, two-story house, government safe zone i family home. Tylko że family home jest tego, płatny, widzę.
Nie wiem.
Mhm. Gramy Fortnite'a? Gramy Fortnite'a, panowie?
Dobra widzowie, dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem, w następnym odcinku. Jak oczywiście będzie. Jak mi się zachce go zmontować, takie rzeczy.
No tak, idziemy grać Fortnite'a.
Tak, dobra, nara.